Siemano, Dyszka z tej strony, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na gruby, naprawdę gruby odcinek z kart Ekstraklasa dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak dobrze wiecie, dzisiaj w Empiku można kupić na sztuki saszetki. No i wykorzystaliśmy ten moment na takiej zasadzie, że pojechaliśmy do Empików. No i wyczuwalnie sprawdzaliśmy każdą saszetkę i wybraliśmy tylko te, które są grube. Dlatego naprawdę grube będą dzisiaj trafy. Zobaczymy, co z kartami zrobimy. Na pewno jakąś kartę zostawimy do kolekcji. Słuchajcie, jest w Hobby Box jedna z kart, jak widzicie, to naprawdę grubaśny i tu najprawdopodobniej będzie logo. No ale zacznijmy od takiej saszetki za dziewięć złotych. No i zobaczymy, co tam będzie. Mikołaj, jakieś przewidywania masz?
Exposito, autograf.
Exposito, no dobra. Okej, Exposito. Mamy tutaj um, mini games, ale tutaj nie, jest gruba karta na samym końcu. Um, myślę, że tutaj jest Bartosz Kopacz, Jakuba Olsen, Wołkowicz, jeden na czterysta tam Daniel Stypica, ale to nie on. Tutaj jeden na czterysta Łukasz Sołowiej. Myślę, że też bardzo fajny traf. I <laughs> ej, to jest gruba karta. Ej, co to jest? Ej, to jest gruba karta. Wow. Ej, co to jest? Dajcie znać w komentarzu, bo ja nie wiem, o co w tym kaman. To jest gruba karta. E, mini. Okej, zapamiętaj jak najwięcej elementów na karcie. <laughs> Okej. To jest taka gruba karta, czyli e, jakby jakaś podpucha chyba na to wychodzi. Okej, naprawdę gruby opening. Okej. Okay. Jak, Mikołaj, skomentujesz tą saszetkę? <laughs>
Ciekawe, ciekawe bardzo.
Ciekawe. No dobra, no to zobaczmy, czy w drugiej saszetce za dziewięć złotych, czyli karty retail, czyli do sprzedaży detalicznej, będzie to samo, czy będzie jakiś kawałek koszulki. No powiem Wam szczerze, niezłe jaja. E, Mosur, Jagiellonia, mamy tutaj Kubicki, następnie Ravas, bramkarz, Enali z Górnika Zabrze, świetny traf, jeżeli chodzi o bazówkę. Jugas, uuu, Team Spirit, e, Górnik Zabrze Janicki, bardzo dobry traf. Ej, poważnie, ej, co to jest? Ej, to są grube trafy, ale ej, o co kama, to są jakieś tutaj, e, widzę, że się cieszą. Co to jest? Zapamiętaj jak najwięcej M G zero sześć, czyli to jest jakaś tutaj um, imitacja kart takich grubych.
No tutaj mamy, tutaj mamy zero siedem.
No dokładnie, więc to też jest jakaś e, taka kolekcja. Okej, no taka ciekawostka. Dobra, no i zobaczymy, czy w tej karcie też będzie. No najprawdopodobniej będzie e, trzecia taka karta.
Ok, może to ma swoją jakąś e, wartość. E, mamy tutaj Anderson z Lecha, z Pogoni Szczecin, um, L K S Łódź, Pirullo, Raków Częstochowa, Tudor. E, mamy tutaj z Warty. Jest! Jo, pinkole, mamy pierwszą Game Jersey i tu jeszcze Raków Częstochowa, Vladan Kowacz.
Vladan Kovacevic.
<laughs> O kurde. pięćdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt pięć w saszetce za dziewięć ziko.
Ale mi się wydaje, że to jest rękawiczka.
E, chyba tak, zaraz zobaczymy.
Bo to jest...
E, gratulacje, otrzymałeś specjalną kartę w, z autentycznym fragmentem koszulki zawodnika. Dobra, w której grał, ok. Czyli jest, wiecie co, ja nawet jej nie dotykam na razie. E, nie no, kozacki traf. O kurczę, chcesz zobaczyć, młody? A ja będę otwierał kolejną kartę, czyli jak widzicie, da się trafić. E, I zostały nam trzy karty, trzy saszetki i lecimy teraz tu z ekstraklasą, em, z boksa, Blaster Boxa. No i myślę, że też tu będzie naprawdę grubo. Dajmy to tutaj. O, ale tu pięknie, dobra. No szkoda, że tamte dwie karty wyglądają tak. <laughs> Taka ciekawostka. E, dobra, mamy tutaj e, Puszczę Niepołomice Jakuba, Marcin Flis, e, Jędrzejczyk, oczywiście bazóweczka. E, mamy Kądziora, ok, e, L K S i lecimy i coś tutaj jest grubego. Coś jest, ok, to jest jeden na czterysta Kacper e, Chodynia i Ruch Chorzów. Pięknie, proszę bardzo. I to jest jeszcze Daniel Szczepan, ale jazda. Koszulka meczowa czterdzieści siedem na dziewięćdziesiąt pięć. Daniel Szczepan, no słuchajcie, no idealnie, idealnie. Naprawdę idealosy, jeszcze tylko szkoda, że podpisu nie ma. Eee, no i gratulacje. Druga taka koszuleczka. Chcesz zobaczyć? Proszę bardzo, młody, później mi daj. No i teraz przechodzimy już do samych konkretów, czyli dwie saszetki z y, kart hobby. E, no i jedna z nich jest grubsza, druga jest e, chudsza, chyba tak to by nazwać można. I lecimy z tą grubszą. I to są trafy, widzowie, to są trafy, to są trafy. Ok, e, Plach, Domański, następny Nunes, Podgórski i coś tam e, widzę, że złotego jakaś karta jest. E, mamy Bielecki, Ruch Chorzów, elegancko, Steczyk, ale... Ej! Nie, myślałem, że to jeden na jeden, a to jest jeden na sto pięćdziesiąt. Kurczę, ale dobra, też idealnie. Ale jeszcze jest jedna karta. Ej, to jest Lech Poznań. Czy Ruch Chorzów?
Stal Mielec.
Stal Mielec, okej. Stal Mielec. No dobra, ale jest dyszka, pięćdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt pięć, bez podpisu, ale myślę, że e, jak najbardziej Maciej Domański e, też będzie elegancko tutaj. Proszę młody. Zobacz, no i przechodzimy do tej ostatniej teraz saszetki, gdzie będzie najprawdopodobniej logo, no ale to za chwilę. Uwaga, no to otwieramy tą najgrubszą, e, tą trzecią dajemy tu. Um, no przydałby się podpis, nie ukrywam. No i zobaczymy teraz. To jest to, co, na co czekaliśmy. Anastazow. Ok. Mamy Radomiaka.
Chyba Stal Mielec.
No wiem, wiem, ale przed, teraz Klutka. E, Mateusz Kochalski. Górnik Zabrze, Rafał Janicki. E, tu mamy z Puszczy jeden na sto pięćdziesiąt Konrad Stępień i to jest Team Unity. Co to jest? Warta? Warta.
Warta.
Warta dziesięć na piętnaście. Mateusz Kupczak. Ok. Zadżebista ta karcioszka. Ej, no ładnie, ładnie. Tak, to oczywiście zostanie zabezpieczone. Jedna z czterech części, jeżeli chodzi o logo zawodnika Team Unity. Także takie cztery trafy z karcioch z Empika. Myślę, że jak najbardziej pozytywne. Chyba najlepszym trafem będzie tutaj Raków Częstochowa, ale też ten Team Unity Mateusz Kupczak nie jest zły, ale też dobry tutaj traf Szczepana z Ruchu Chorzów. No i myślę, że ten Maciej Domański też fajnie. Nie ma podpisu, ale są koszulki. E, takich kart jeszcze w swojej kolekcji nie miałem. Ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.